Dzień dobry, nazywam się Anka Jankowska i jestem projektantem mody w firmie Hultaj Polski. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jak zaprojektować kolekcję mody. Kolekcja to jest taki zbiór ubrań, który ma części wspólne, czyli w jakiś sposób te ubrania łączą się ze sobą. Kolekcję możecie zaprojektować na sezon albo na okazję. Na przykład może być kolekcja wiosenna, letnia albo zimowa, a może być kolekcja na przykład wieczorowa albo kolekcja casualowa, czyli taka do noszenia na luzie. Jeżeli chcecie, żeby kolekcja miała części wspólne, to musicie się zastanowić, jakie te części wspólne mają być. To może być na przykład rodzaj tkaniny. Jeżeli wybieracie dzianinę bawełnianą, to wtedy w całej kolekcji ta dzianina bawełniana musi mieć miejsce. Może być częścią wspólną na przykład kolor w kolekcji. Może być kolekcja pomarańczowa albo zielona, albo na przykład srebrna. Jeżeli używacie tkanin bardziej wieczorowych, myślicie o tym, żeby ubrania przeznaczone były na specjalne okazje, to wtedy musicie myśleć o tym, żeby cała kolekcja nadawała się na tą jedną okazję, żeby na przykład można w niej było pójść na bankiet albo do opery. Kolekcja może również łączyć się jakąś myślą, na przykład mieć temat, na przykład miłość albo kolor zachodzącego słońca, cokolwiek sobie wymyślicie, byle ta część wspólna złożyła się na całość. Zapraszamy Was bardzo serdecznie do wspólnej zabawy i do projektowania z nami kolekcji. Dzięki Xspace i programowi Design Dla Szkół Hultaj Polski może Was zaprosić do projektowania mody. Na podkładach, które dla Was wymyśliliśmy, możecie zaprojektować całe kolekcje dla hultajskiej rodziny. A najlepsze projekty, które wybierzemy wspólnie, zostaną nagrodzone. Niektórzy z Was zostaną modelami Hultaja Polskiego i będą mogli wziąć udział w niebywałej przygodzie, jaką jest prawdziwa sesja fotograficzna dla firmy modowej. Nazywam się Anka Jankowska i bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Do widzenia.